Mamy napisane oczywiście, czym jest bufor. No i tutaj jakby główną informacją, prawda, są te nasze dane, nawet ze słowem roztworu powiedzmy. No i jak widać tutaj wyróżniamy sobie kwas octowy. Czyli możemy wywnioskować, że na przykład tym buforem, który tutaj był, była mieszanina. No dobra. Czyli tak, wniosek jaki możemy sobie z tego wyciągnąć, który za chwilę wykorzystamy, to jest to, że tutaj mamy w tym miejscu część od słabego kwasu organicznego. Zresztą tu sobie pozwoliłem wziąć tabelki z tablic, więc może tutaj przejedziemy. Spójrzmy sobie, do minus piątej mamy 1,8 tutaj. Więc jest to słaby kwas, czyli ta reszta kwasowa tutaj pochodzi od słabego kwasu, no i tu również, prawda? A tu mamy mocną zasadę, czyli możemy powiedzieć, że buforem, akurat tym buforem, prawda, tutaj, bufor octanowy, to tym buforem nazywamy sobie taki układ, powiedzmy, w którym występują jednocześnie sól tutaj słabego kwasu i mocnej zasady razem ze słabym kwasem, prawda? Czyli może być taka opcja, albo może być to samo, tylko tyle, że odwrotnie, że może pochodzić od zasad. No to zobaczmy sobie, potrzebujemy sól słabej zasady, w takim razie, bo tutaj widzimy, że mamy, bo tutaj mamy ten sam kwas, tak, HCl i to nie może być z tym, ponieważ tutaj mamy sól mocnego kwasu, tam było słabego, to wszystko dotyczy słabego. Ok, no i jak tutaj widać też napisano nam, że bufor nie zależy od stężenia właśnie podczas dodawania niewielkich, czyli ma taką zdolność do opierania się zmianą pH, powiedzmy, czyli no cóż, będzie w pewnym sensie jedna reakcja zasilała drugą, ale nie będę się tutaj bardzo wdawał w szczegóły. Pierwszą rzeczą, którą trzeba zapamiętać właśnie z buforów, to że są to układy właśnie słabych kwasów i soli słabych kwasów jednocześnie, ewentualnie zasad.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.
Na przykład, prawda, po stosunku pozwolą uzyskać właśnie roztwór buforowy. Czyli tutaj mamy jedną zasadę, tak? Mamy słaby kwas z mocną zasadą, no to poszukamy sobie w takim razie tutaj Takich dwóch z tych czterech tutaj związków, które mamy, który będzie wykazywał takie różnice, prawda? No to zobaczmy sobie, tu mamy mocna zasada, a tu pochodząca część to od słabego, od mocnego kwasu, od HCl-u, tak? Tutaj też mamy od mocnego kwasu, tu mamy od słabej zasady, tu mamy mocną zasadę całą, prawda? I mocny kwas, prawda? No to patrząc sobie na to, co tu mamy napisane, no to ewidentnie rzuca mi się w oczy to i to, prawda? Bo tutaj mamy tego samego rodzaju mocna zasada, mocny, tego samego rodzaju układ, prawda, co tutaj. No dobra, mam nadzieję, że to wszyscy rozumiecie, bo no po prostu takiej mamy, a może będzie lepiej, jakbym napisał tą reakcję z tym buforem octanowym choćby. No to zobaczmy sobie. Wszystko mamy, no to teraz spójrzmy sobie. Czyli tutaj mamy podaną jakąś tam stałą dysocjacji, tam było 1,8 razy 10 do minus 5. Zaraz sobie sprawdzimy na spokojnie. No i teraz tak, jak mamy taki układ, no to jeżeli tego mamy jakieś konkretne stężenie, powiedzmy, niech będzie C1, prawda? Tego mamy jakieś tam stężenie C2, załóżmy. Niech będzie molowe, że to jest, prawda? No to przy takim układzie, jak tutaj mamy, no możemy śmiało powiedzieć, że występuje tego typu układ. To może sobie przesuniemy jakoś to jest, no dobra, albo niech już będzie tutaj w sumie. Dobra, i teraz tak, mamy stan początkowy, gdzie tutaj mamy jakieś tam stężenie początkowe. No zanim to zdysocjowało, prawda, stało się częścią tego buforu, to jakby no nie było tych tutaj drobin wcześniej, czyli 0 sobie tu wpisuję. Mamy coś takiego jak zmiana, ponieważ tylko stała podana i powiedzmy, że jakieś stężenie mogę sobie wybrać, nie wiem, obojętnie jakieś sobie wybierzmy, jakie tam chcecie, może nie wiem, 10 sobie wybierzmy, czy tam 5, no wszystko jedno, bo to tylko obrazowo chciałbym pokazać. No, możecie sobie jakieś wstawić. No i w takim razie no nie mamy z czego wziąć danych, ile tego będzie ubywało, prawda? No bo reakcja zachodzi zgodnie tutaj z kierunkiem od lewej do prawej, przynajmniej pierwotnie, mówię o tej dysocjacji oczywiście. Czyli tutaj też będzie powstawało x i tutaj też będzie powstawało x. No i tak przypomnę, że tutaj oczywiście chodzi o współczynniki, 1 razy nieznana i tu też mamy 1, gdyby to była dwójka, no to wtedy dwójkę, ale jest jedynka, tak, tutaj razy. No i tutaj też jest jedynka, to wszystko mamy 1 do 1. No to w takim razie w stanie równowagi, czyli już po zajściu tych reakcji, no i musimy dodawać to słupkami, czyli to plus to równa się to, prawda? W ten sposób. Czyli mamy C2 plus minus x, czyli mamy C2 minus x, może to już w tym kółku nie będzie. Tu mamy 0 plus x, no to jest x i 0 plus x to jest x, prawda? No i mamy jeszcze wyrażenie na stałą równowagi, powiedzmy.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
Oczywiście to wszystko dotyczy stanu równowagi, czyli to, to i to również, czyli tych wszystkich tutaj liczb, prawda? No dobra, tam było 1,8 razy 10 do minus 5 razy 10 do minus 5 równa się x razy x razy x przez C2 minus x, tak? Tu jest to nasze w kółeczku. No dobra, czyli tutaj już widzimy, że będziemy musieli sobie rozwiązać funkcję kwadratową, prawda? Czyli już wiemy, że na pewno alfa tej reakcji, no to niech będzie alfa 2, alfa tej reakcji jest mniejsza od 100%, prawda? No czy znacznie mniejsza, bo tam powiedzmy, że to są liczby z rzędu no bardzo małych tam jakichś wartości liczbowych. No na przykład 5%, 3%, bo to wszystkie stałe, właściwie to może inaczej, równanie Ostwalda, które tutaj jest zazwyczaj stosowane, przynajmniej już w tej gotowej formie, określa nam, że jeżeli C0 przez K jest większe bądź równe 400, no to możemy sobie pominąć mianownik, już wtedy tam 1 minus alfa z tego wzoru, czyli to, co tam mieliście w mianowniku, jest w przybliżeniu równe 1. Natomiast no tu będziemy mieli po prostu do policzenia jakieś tam stężenie, tak? Czyli tutaj na pewno będzie mniej i to znacznie, znacznie mniej niż te 100, ale tak już zapiszę sobie. No dobra, czyli tak, czyli jeżeli stężenia obu z nich będą początkowo sobie równe teraz, czyli zakładamy, że przez chwilę to stężenie jest równe temu stężeniu. No i teraz tak, tutaj tego będzie powstawało też C1, no bo się rozpadnie całkowicie, to już nie będę robił tej tabelki, bo to i tak nie ma sensu. No i jeszcze powstaną o powiedzmy takim samym stężeniu, oczywiście przy stałej objętości, tak? Czyli zakładamy sobie, że objętość jest stała.
No właśnie, czyli powiedzmy, że jest równa 1, sobie tak zróbmy i wtedy każda liczba moli jest równa stężeniu molowemu, czyli to jest tak naprawdę. Dobra, czyli tu mamy te stałe rzeczy, no i wracając do tego, tak? Czyli tak, po reakcji tego już nie będzie, będzie tutaj całkowicie zdysocjowane i powstaną te i te jony, prawda? Czyli jak widzimy, w tej tutaj reakcji, tych powiedzmy tutaj czy tutaj, wszystko jedno, tych jonów CH3CO- będzie odpowiednio mniej, prawda? Czyli wiemy, że ta liczba jest mniejsza od tej, prawda? Czyli my wiemy, że mamy C1 na pewno jest większe od x, prawda? W tym przypadku. Czyli jakby ta pierwsza reakcja, którą mamy na górze, będzie dostarczała większość tych jonów CH3CO- do tego roztworu, gdzie one są razem, prawda? Już całkowicie zdysocjował, ten tylko częściowo. No wiadomo, jeżeli tam już coś jest w roztworze, no to jest mniej miejsca na dysocjację. W związku z tym stopień dysocjacji też jest mniejszy, no bo jest mniej miejsca na jony, powiedzmy. I przez to roztwór, no, będzie miał coraz mniejsze stężenie zarówno H plusów, jak i tych CH3CO minusów, także w zasadzie ta ilość X tutaj jest pomijalna tak naprawdę, bo będzie bardzo, bardzo mała. I to taka bardzo mała, bo na przykład tam są liczby typu 1-3%, prawda? No i tego typu wielkości. Ja to sobie napisałem tylko tak, powiedzmy, że one są bardziej zbliżone do, no nie wiem, powiedzmy od 0 do jakichś 5% powiedzmy. Niech będzie, że z tym, prawda? No dobra, niech będzie tak. To jest oczywiście ten znaczek przybliżenia tak zwanej tyldy, to już zrobimy ten, żeby było równa się chociaż, o. Czyli w takim zakresie mniej więcej, tak naprawdę wychodzi ta nasza alfa 2. No oczywiście jest to mniej niż 100%, wiadomo. No ale chodzi o to właśnie, że tych jonów praktycznie tutaj pochodzących z tej dysocjacji samego tego tutaj kwasu, praktycznie ich tutaj nie ma. Jest po prostu śladowo bardzo mała ilość, powiedzmy, w stosunku do tej, która tutaj będzie pochodzenia, no, która będzie pochodziła z soli, prawda? No właśnie, czyli teraz tak, zgodnie z regułą przekory, jeżeli jesteśmy teraz tutaj i ta reakcja dostarcza mi więcej tych tutaj jonów, prawda? No to układ będzie dążył do tego, żeby przesunąć stan równowagi w lewą stronę, prawda? No bo jak tego będzie więcej, on chce mieć tyle, co tutaj jest w tym układzie swoim, prawda? Czyli bardzo, bardzo mało tych x-ów ogólnie, a z C2 no Będzie też ubywało, ale bardzo, bardzo mało, no więc jeżeli tego C1 tutaj przybędzie więcej, prawda, tutaj zgodnie z regułą przekory, no to układ będzie dążył do wyrównania stronami, prawda, ilości, w związku z tym C2 będzie rosło, czyli będzie jakby wzrastała ta ilość tego kwasu, tak, a przez to będzie się zmniejszała ilość tych H+. I to jest ta właśnie zdolność do opierania się zmianą pH, no bo teraz spójrzmy sobie na to w drugą stronę, czyli jeżeli chcielibyśmy teraz dodać jakiegoś kwasu, prawda, do roztworu, czyli trochę tych jonów H+ powiedzmy, no to jeżeli tak zrobimy, to będzie ich tutaj po prostu bardzo, bardzo mało powstawało, prawda? No i jeżeli tak, no to układ i tak będzie dążył w tą stronę, jeżeli ta reakcja będzie dostarczała cały czas tamte jony wcześniejsze, czyli CH3CO minusy do reakcji dysocjacji samego kwasu, czyli tu, gdzie teraz mam kursor, no to jeżeli dodam tylko jakąś bardzo niewielką ilość słabego kwasu, prawda, ewentualnie mocnego kwasu, no to będzie to po prostu i tak bardzo mała ilość w porównaniu z tym, prawda, jeżeli to będzie mała ilość, niewielkich tu jest ilości, no bo nie wolno przekroczyć jakby ilości moli tego CH3CO- i w momencie, kiedy wiemy, że możemy ją przekroczyć, to taka ilość jest też policzalna i nazywa się to pojemność buforu, ale to w innym odcinku. Tutaj bardziej chciałbym się jeszcze skupić nad tym, jak to działa, czyli tych jonów mamy teraz bardzo, bardzo dużo i są głównie pochodzenia dysocjacji tej soli, prawda? To zbyt mała liczba, żeby miała znaczenie, no ale powiedzmy, że jakaś tam niewielka ilość będzie powstawała tego naszego H+ z tej reakcji, no i my wrzucimy jakiegoś mocnego kwasu, prawda, czyli takiego, który dysocjuje stuprocentowo, jakąś niewielką ilość. No to po prostu musi być jego taka ilość, żeby nie przereagować po prostu, żeby po prostu nie przekroczyć no jakby całkowitej ilości tych CH3CO minusów. Jeżeli nie przekroczy, no to taki bufor dalej ma zdolność do opierania się, no ale oczywiście można przekroczyć też i pojemność buforu, także działa to właściwie w ten sposób, czyli jedna reakcja zasila drugą i na podstawie reguły przekory. Dobra, wracając do tematu. Tu mamy tą naszą, tu mamy te stałe. Ja tam jeszcze drugą tabelkę mam z logarytmami, ale to za chwilę. No to tak, bo tu mamy pH policzyć, czy ja sobie wezmę już to równanie tutaj, skopiuję, będzie troszkę szybciej. Ok.
Dobrze, potrzebujemy policzyć, bo tu są oczywiście te stężenia w stanie równowagi. Dlaczego? Bo no tutaj było, ta stała tak samo działa, tak? Tak jak tutaj pisaliśmy sobie dla równowagi, to jest dokładnie to samo, przynajmniej to tutaj, tylko że to jest dla H3O+, a tutaj, także to jest to samo co H+, tak? Czyli to jest ta sama reakcja to tutaj praktycznie, także możemy sobie to tak traktować. No dobra, i teraz mamy tak, mamy tutaj początkowo octan sodu 100 cm sześciennych, czyli mamy V1. No to jeszcze mamy tutaj stężenie, czyli może tutaj sobie napiszę, czyli mamy stężenie molowe 1, to jest równe 0,875, no i jednostka tam mol na decymetr sześcienny, może troszeczkę 0,125 mamy CM2, czy tam CN, jak już kto woli. No i policzymy sobie z V1 i CM1, policzymy sobie liczbę moli początkową naszego właśnie tutaj, no tego pierwszego octanu, prawda? Tak tam był octan pierwszy, tak. Czyli pomnożymy sobie to stężenie molowe razy tą objętość, czyli
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
no dobra. No to jak już mamy nasze liczby moli, no to można by było policzyć właśnie te stężenia, może zmienimy na jakiś inny jeszcze, te stężenia CH3COO minus, prawda, w stanie równowagi i potrzebujemy jeszcze oczywiście tutaj do wzorka kwasu, prawda, jak tam było. Bo tak, każde stężenie to jest liczba moli przez objętość, tak? Więc mogę sobie tutaj te liczby moli po prostu powstawiać. Decymetr sześcienny. No i dobra, no to jak już mamy wszystkie dane, to możemy podstawić sobie je do wzoru, czyli tutaj pozwolę sobie jeszcze raz może go skopiować, tutaj sobie weźmiemy. No i teraz wystarczy do tego wzoru tutaj odpowiednio podstawić dane. Chociaż pójdźmy może tu, w stronę tej tabelki, albo będzie nam ona niestety potrzebna, albo stety. Kwestia gustu. Dobra.
To właściwie już mi to nie będzie potrzebne. No dobra, no to podstawiamy sobie, tak? Czyli mamy tak, mamy pH, to się równa minus log Ka było 1,8 razy 10 do minus 5, może sobie weźmiemy tak, plus i znowu log, logarytm, no i z dzielenia tutaj tych naszych nowych stężeń, czyli wystarczy już teraz skopiować to stężenie, podzielić je przez stężenie tego. No i czemu braliśmy tylko te co minusy i czemu nie no właśnie dlatego nie uwzględniliśmy tych jonów pochodzenia z kwasu, po prostu było ich za mało i to jest taka ilość, która no w ogóle nie zmienia nic właściwie. To tak jakbyśmy mieli powiedzmy 1000 zł w portfelu, ale nie zupełnie tylko 1000, bo niech będzie, że mamy 1001 zł i 20 groszy, no to jak ktoś by zapytał, nie wiem, ze bliskich, ze znajomych, ile masz przy sobie kasy, to się raczej mówi, że 1000, prawda? Nie mówi się, że ma się tam 1001 z jakimiś groszami. No dobra, spróbujemy policzyć sobie ten logarytm, czyli mamy teraz tak, to może zróbmy najpierw tak, policzymy sobie może to jakoś oddzielnie. Tu mamy plus, tu mamy minus. Ok. No dobra, no ogólnie to mogliśmy też zrobić tak, że skoro są takie same objętości, to mogliśmy powiedzieć, że stosunek objętościowy jest równy stosunkowi molowemu i po prostu liczbę moli tutaj sobie wstawić, ale możemy sobie sprawdzić, czy to będzie to samo najpierw, czyli jeżeli tam nie jesteśmy pewni oczywiście, tak? Dokładnie tyle samo. Zawsze. Dobra. Czyli tak, jeszcze teraz to mamy. Czyli mamy tak, mamy ujemny logarytm, tutaj ten początkowy. No i teraz tak, co my tu możemy ciekawego zrobić z tym, bo no może jeszcze raz zaczniemy, jeżeli chodzi o to, samo to. Ja proponuję wyciągnąć sobie minus przed nawias, to jakby z całego tego, nie? Jak wyciągnę minus przed nawias, no to mamy logarytm, prawda? No i tutaj z tej naszej stałej.
O. Prawda? I tu nam się zmieni znak w tym miejscu, prawda? Też na minus. Dobra. No i to jest logarytm. No 10 razy więcej, tak? 75. O, tak sobie możemy to zapisać w tej chwili. Wyciągnęliśmy po prostu tutaj przed nawias z tego wyrażenia minus przed całość. No i teraz musimy sobie odczytać. Przynajmniej, może tak, najpierw działania może sobie wykonajmy na tych tutaj logarytmach, albo raczej na tym, co tu jest napisane. To może jeszcze za chwilę, sobie jeszcze raz to przepiszę, żeby to było wszystko wyraźnie widać. Mam nadzieję, że będzie. Teraz tak, tą liczbę tu muszę zapisać oczywiście w takiej formie, żebym mógł odczytywać sobie tutaj z naszej tabelki. Ja tu sobie już zaznaczyłem mniej więcej, w którym to jest miejscu, prawda? Spójrzmy sobie, jakie są w ogóle wartości liczbowe. No, jak widać, dość niewielkie, prawda? To kwestia gustu oczywiście, co kto tam rozumie poprzez wielkość liczby, także zobaczmy sobie tutaj dalej tą liczbę. Ten logarytm, znaczy mogę, żeby już te kolory zostały, postaram się. No więc mamy logarytm i teraz tak, tą liczbę chcemy zapisać jako 0,175. To myślę, że spokojnie możemy sobie do 1,8 zaokrąglić. No i żeby to było tyle samo co tutaj, żeby to było 1,75, to ja to muszę po prostu razy 10 pomnożyć, 10 do potęgi pierwszej, bo będę miał dokładnie to samo. Dzięki temu z powrotem. No dobra, no to tak, minus, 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 czyli tak, tutaj mamy minus, tu mamy o, tak sobie zróbmy, a teraz będzie w miarę ok. Dobra, czyli tak, może równa się, przepisuję minus tu z przodu, otwieram nawias. To działanie z tym logarytmem, ponieważ tu jest mnożenie i tu też, zamienimy sobie na dodawanie. Oczywiście uprzednio zmieniając tą liczbę jeszcze, prawda? Czyli może sobie od razu tutaj zmieńmy tą liczbę, czyli tu jest 1,8 razy 10 do minus piątej, a my chcemy mieć 0,18, czyli to jest 1,8 razy 10 do minus pierwszej i musimy jeszcze razy 10 do minus czwartej, żebyśmy mieli dokładnie to samo. No, zasada jest ta sama, ponieważ tutaj jest to nasze mnożenie, no to piszemy sobie logarytm 0,18 i z mnożenia robimy dodawanie z 10 do minus czwartej. Ok. No i tu mamy jeszcze minus logarytm To jeszcze powinienem tutaj nawias zdaje się wstawić jakiś, tak, do środka, bo to będzie dodawanie, tak? A tu mamy minus przed tym, jak... No tak, zdecydowanie. To ja sobie i tak to otworzę może ten nawias. I tak, i tak, i tak. 175 ten logarytm tu mamy, jest takie 0,175 razy, czyli plus logarytm z 10 do pierwszej, tak? Z 10 do potęgi pierwszej. Dobra, no to najprościej będzie najpierw napisać, może tak, wszystkie te oznaczenia, czyli tak. Tą liczbę sobie zaraz odczytamy, to za chwilkę, i powiemy, ile to jest ten logarytm, odczytując tę liczbę z tabelki. Tam jest, to może od razu. Tutaj mamy w tabelce 0,18 to minus 0,745, czyli piszemy sobie, że to jest 0. Z tego sobie wyciągnąłem ten logarytm. Znak jest dokładnie ten sam, prawda? No i dobra, no i idziemy dalej. Pozwolę sobie zrobić dalej tak, że... No dobra, może jednak zostawmy w sumie. Czyli powiedzmy, że to jest zbliżona liczba 1,8, prawda? Czy 0,18 mniej więcej. No już tutaj, no niby nie powinniśmy, a myślę, że możemy spokojnie tak zrobić, no bo jak nie, to powinniśmy zostawić 17 i wtedy to by było minus 0,770, zdaje się, jakoś tak tam jest. Czy już mi się tam potaśtało trochę coś, czy nie? No tak, tutaj gdzieś tyle wychodzi. A już niech będzie, już napisałem, to już nie będę kasował po prostu. Dobra, no i teraz mamy tutaj plus, czyli ten plus. Teraz mamy logarytm 10 do pierwszej. 10 do której potęgi daje 10 do pierwszej? No do pierwszej, prawda? Jakiego koloru jest czerwony maluch? Jakiego chcesz to. Jakiego chcesz, zrobimy go tak, żebyś był pan zadowolony.
Dobra. To do końca. Czyli mamy tak, ten minus na razie tu pozostawię, czyli w nawiasie mam minus 4, 7, 4, minus. Niech będzie, że jeszcze zostawię go tutaj. To jeszcze tu powinien być nawias w takim razie, dodatkowy jeden. Tutaj też. No to sobie go domalujemy. Dobra, plus 1, no to jest 1 minus 0,77, czyli tam 23 po przecinku. I tu mamy jedynka jest większa, więc mamy plus 0,23 z tego działania tutaj w tym nawiasie całym. Z tego mamy tu wyniczek i możemy zamknąć już nawias sobie. No i tak już dochodząc do końca. No dobra, no to zostawimy minus. Ok, tą liczbę w sumie też, bo czemu nie? Teraz ten minus zmieni ten znak, więc mamy minus 0, 2, 3. No, znaczek przybliżenia to 5 powiedzmy. No i tak można było rozwiązać to zadanie. Oczywiście powinniście wiedzieć, jak używać takiej tabelki, także dzięki za uwagę. Sorry, że takie długie filmy ostatnio.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.